Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na kanale, w kolejnym odcinku z Apex Legends. A dzisiaj, moi drodzy, coś bardzo fajnego, bardzo ciekawego. Cały kolejny sezon Apex Legends przyniesie naprawdę bardzo dużo ciekawych rzeczy, między innymi nową legendę, o której powiemy sobie w przyszłym materiale. Natomiast dzisiaj chciałbym się zająć nową mapą, Olimpem, pokazać wam, jak pięknie, jak cudownie ta mapa wygląda i dlaczego doświadczenie płynące z rozgrywki właśnie na niej będzie przynajmniej przez jakiś czas zupełnie inne niż na dwóch pozostałych mapach. Także moi drodzy, zachęcam do pozostawienia łapki w górę pod Apexem, a teraz zapraszam na zupełnie inne, nowe, wizualne doświadczenie w Apex Legends. Przez cały dzisiejszy materiał w tle będzie leciał mój w cudzysłowie gameplay, a raczej bieganie po mapie i poznawanie jej bez jakiegoś przesadnego strzelania, tak abyście mogli zobaczyć w stu procentach, jak ten Olimp wygląda. I jest to miasto zbudowane na marzeniach. Olimp, czyli ta utopia, była kiedyś miejscem, w którym najmądrzejsze osobistości na całym odludziu spotykały się i wymieniały pomysłami, dokonując przełomów w dziedzinach nauki i sztuki. Jednak wszystkie marzenia mają swój kres. W tym przypadku był on naprawdę wybuchowy. Na terenie pewnego eksperymentalnego ośrodka badawczego doszło do wypadku, który doprowadził do powstania wyrwy fazowej, czyli ogromnej bańki energii fazowej i sprawił, że pionierzy nauki z odludzia czym prędzej opuścili miasto. Co tłumaczy bezpośrednio, dlaczego cała mapa jest opustoszała, dlaczego Igrzyska Śmierci przeniosły się właśnie między innymi na Olimp i dlaczego też poniekąd całkowicie inną charakterystykę ma ta mapa, paletę barw i zupełnie inaczej po prostu ona wygląda. Mimo powstania ogromnej bańki energii fazowej, sam Olimp przetrwał, utrzymywany przez zaawansowane systemy komputerowe i szybko przyciągnął nowych członków elity. Przez czterdzieści lat miasto było niezwykle popularnym miejscem urlopowym, o dziwo, w którym główną atrakcję turystyczną stanowiła właśnie wyrwa. Niestety z czasem stawała się ona coraz bardziej niestabilna, dlatego sześć miesięcy temu miała miejsce całkowita ewakuacja Olimpu. Jeżeli chodzi o sam Olimp i o sam background historyczny, o całą historię, ma ona jeszcze dosyć wiele wspólnego z nową legendą, o której powiemy sobie w przyszłym materiale, ale dzisiaj nie będę tego spoilerował. Sama mapa z lotu ptaka wygląda na naprawdę potężną, aczkolwiek dojdziecie sami w pewnym momencie do przekonania, że wcale nie jest aż tak ogromna, jakby się mogło wydawać. Generalnie wszystkie miejscówki, które na tej nowej mapie są, a jest ich troszkę, One są wszystkie zamocowane, w-, praktycznie unoszą się w powietrzu na takiej platformie, gdzie niegdzie na horyzoncie majaczą pewnego rodzaju silniki, które całą tą platformę utrzymują w powietrzu. Całość pod względem estetycznym jest całkowicie odmienna do tego, co widzieliśmy na dwóch poprzednich mapach i jeżeli chodzi o mnie, to bardzo brakowało mi na tych poprzednich mapach przede wszystkim zieleni, trawy, jakiegoś takiego mega uporządkowania i poczucia estetyki na najwyższym poziomie. Tam raczej wszystko było troszkę postapokaliptyczne. Tutaj jednak widać, że ta cywilizacja była bardzo, bardzo rozwinięta. Dlatego też takie zupełnie inne spojrzenie pod względem wizualnym na całą mapę jest od razu widoczne. Całość wygląda pięknie, przyjemnie dla oka. Jak graliśmy na tym specjalnym evencie, aż ciężko było czasami zauważyć jakiegoś wroga, bo raz oczywiście wszyscy chcieli zobaczyć tą nową mapę, a dwa, jednak oko było przyzwyczajone do zupełnie innej palety barw i do zupełnie innych budynków i tego, co się dzieje wokół. Tutaj na Olimpie nie ma praktycznie wykorzystywanych asetów z poprzednich map, co bezpośrednio też czyni tą mapę naprawdę wyjątkową. Nie same kolorki jednak sprawiają, że gra się zupełnie inaczej. Przede wszystkim, gdy jesteśmy już przy wyrwie, to można powiedzieć, że od tej wyrwy zaczynają się tak naprawdę największe zmiany, ponieważ gdy troszkę bardziej zapoznamy się z tą miejscówką, możemy skorzystać z tak zwanego Face Runnera. I to jest, moi drodzy, takie miejsce, praktycznie tunel, w który możemy wejść i bezpośrednio praktycznie zwiedzić całą mapę. Wchodzimy w wejście do tunelu i rozpoczynamy swoją podróż. Możemy bezpośrednio wylądować na trzech przystankach. Jeżeli zaczynamy od wyrwy, no to lecimy przez wyrwę do tak zwanego laboratorium Hammonda i jeżeli chcemy jeszcze dalej lecieć, to wchodzimy w laboratorium Hammonda i lecimy aż mniej więcej w okolicach osiedla. To wszystko jest zlokalizowane praktycznie na środku mapy, od części północno-wschodniej do południowo-zachodniej i taki rodzaj transportu jest naprawdę na tej mapie potrzebny, ponieważ jak na starszych mapach mieliśmy różnego rodzaju, w cudzysłowie, dziury w mapie albo jakieś przeszkody, po których nie można było chodzić w postaci na przykład lawy, tak w powietrzu ciężko byłoby zrobić coś, co by gracza nie zabijało, a tutaj na Olimpie jest bardzo wiele takich momentów, w których odrobina nieuwagi może po prostu sprawić, że wpadniecie w przepaść i nie będzie szansy się z tego uratować, tak jak chociażby w przypadku lawy. Dlatego też, gdy cała strefa będzie się zmniejszała, to ten tunel jest jedną z najlepszych opcji, jeżeli chodzi o szybką podróż, jeżeli chodzi o ucieczkę też przed przeciwnikiem i jeszcze większą dynamikę rozgrywki. Jedną natomiast z największych nowości, poza tym całym tunelem, poza całą mapą i tak dalej, i tak dalej, Są pojazdy. Moi drodzy, tak, w Apex Legends tylko na mapie Olimp będziecie mogli wsiąść w trzyosobowy pojazd i po prostu poruszać się po mapie. Od razu zaznaczam, nie ma możliwości przejechania kogoś tym pojazdem, a sam pojazd dysponuje takim bardzo mocnym przyspieszeniem. Chciałem powiedzieć bardzo szybkim przyspieszeniem, ale wyszłoby masło maślane. I tak szczerze mówiąc, w samym prowadzeniu, jako że nie posiada on fizycznych kół jako takich, które stykałyby się z powierzchnią, z podłożem, on bardziej lewituje. Przypomina mi to trochę Hover Tank z Battlefielda cztery, z jednego z dodatków chyba Final Stand. Nie wiem, czy ktokolwiek z was grał w ten dodatek, ale generalnie jeżeli tak, to praktycznie w taki sam sposób, tak samo czuje się ten pojazd jak taki właśnie Hover Tank z Battlefielda cztery lata, lata temu.
Nie mogę doczekać, jak ta mapa wejdzie do gry.
Jest to bardzo fajny dodatek, nie ma tych pojazdów jakoś też mega, mega, mega dużo, także raczej nie powinno chyba dochodzić do sytuacji, w których nagle, nie wiem, dziesięć samochodów obok siebie zaczyna jeździć, ale co też ważne, z tych samochodów da się strzelać do przeciwnika. Dlatego to też jest dosyć ciekawe i tak da się też na przykład zamontować pułapkę kaustika na tymże samochodzie i wjeżdżać tą pułapką w przeciwników. Już jestem mega ciekaw, co innego społeczność wymyśli w związku właśnie z tą nowością. Powiedziałem tutaj w tym materiale wam o samochodzie, bo jest on bezpośrednio związany z mapą, natomiast sama mapa też wyróżnia się dosyć sporą wertykalnością i to też wprowadzi na pewno kolejne jakieś opcje grania, biorąc pod uwagę chociażby samochody, biorąc pod uwagę na przykład linkę Pathfindera, biorąc pod uwagę też umiejętność nowej legendy, która pozwala nam naprawdę lewitować bardzo wysoko w powietrzu, tworzyć czarne dziury, przyciągać tych przeciwników do siebie.
A za ominęliśmy? Prawie. W porównaniu No. Dalej, i trawy, posadzenie budynków,
Tak jak mówię, o tym powiemy sobie kiedy indziej, ale mówię tutaj bezpośrednio też o tej wertykalności, wertykalności, która daje naprawdę duże pole do popisów dla snajperów.
drzew rowerowych.
I oczywiście, o ile cała mapa musi być w pewien sposób zbudowana sektorowo, to też bardzo dobrze widać przede wszystkim na tej platformie, bo sama platforma jest tworem sztucznym, więc teoretycznie deweloperzy, projektanci gry mogli jakoś inaczej sobie poukładać te wszystkie miejsca, nie musieli się stricte trzymać, nie wiem, chociażby ziemi i mogli stworzyć po prostu jakieś mega, mega nieregularne kształty, co też bardzo dobrze widać chociażby po takim miejscu, które nazywa się działo orbitalne albo plac bonsai. To wszystko wygląda bardzo futurystycznie, bardzo kosmicznie, jednakże bardzo też blisko nam, w cudzysłowie, ziemianom z dwa tysiące dwudziestego roku, ale jest tutaj bardzo dużo takich troszkę pustawych połaci.
O, naprawdę. Ta, ta, utrzymują całą platformę.
Pustawych połaci, są też miejsca, na które da się wskoczyć, są też wielopiętrowe budynki. Budynki są bardzo rozległe, posiadają piwnice. Mamy też parę miejscówek, które bardziej przypominają stare mapy, takie jak doki, lotniskowiec, takie bardziej uprzemysłowione. Mamy też miejsca totalnie zurbanizowane, jak chociażby osiedle, plac bonsai, czy też ogrody, zarośnięte wieże. No to wszystko są takie miejsca, których wcześniej nie mieliśmy i te miejsca też będą nam bezpośrednio dyktowały styl gry, w jaki po prostu w danym momencie grać. Jeżeli chodzi o mnie, żałuję, że nie mogłem troszkę dłużej pograć na tym Olimpie w takich warunkach bardziej bojowych, ale na sto procent jest to mapa, która najbardziej mi się w Apex Legends podoba z uwagi na to, jak wygląda, z uwagi na ten tunel, z uwagi na samochody i z uwagi na to po prostu, w jaki sposób została zaprojektowana. Także moi drodzy, dajcie mi znać, co wy myślicie na temat Olimpu, bo na pewno już go widzieliście, a jeżeli nie, to zobaczyliście go dzisiaj. Pamiętajcie, Kromka gada radzi, nigdy was nie zdradzi. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania, a już w przyszłym materiale pod koniec tego tygodnia omówimy sobie nową legendę. Także trzymajcie się i do usłyszenia. Pa, pa.